Ponad trzy i pół tysiąca podpisów zebrali przedstawiciele Stowarzyszenia Nie dla spalarni śmieci nad Jeziorem Tarnobrzeskim pod petycją wyrażającą sprzeciw wobec realizacji tego przedsięwzięcia. Jak zapowiadają, na tym nie koniec. Planują również pikietę. Plany budowy spalarni przez spółkę F C C Environment w lokalizacji tarnobrzeskiego akwenu cały czas wśród wielu osób budzą sporo emocji. W związku z inwestycją w Tarnobrzegu powstało stowarzyszenie Nie dla spalarni śmieci nad Jeziorem Tarnobrzeskim, które, jak mówią jego przedstawiciele, z uwagi na skutki zdrowotne i środowiskowe jest przeciwne realizacji przedsięwzięcia w tym miejscu i od kilku miesięcy zbiera podpisy pod petycją przeciwko tej budowie.
Te podpisy były zbierane intensywnie przez cały okres wakacji nad jeziorem, na wszystkich imprezach, które miały miejsce w mieście. Naszą petycję podpisu, podpis, podpisało do tej pory trzy i pół tysiąca osób. Przede wszystkim podpisywały ją osoby różnych zawodów, różnych profesji. Dziennikarze, sędziowie, byli wojewodowie, starostowie, osoby, które przede wszystkim są zatroskane, ale również zwykli tarnobrzeżanie, osoby, które są bardzo zatroskane o to, co stanie się z naszym jeziorem, kiedy ta bardzo kontrowersyjna instalacja powstanie w bardzo niedalekiej odległości od jeziora, czyli w odległości czterystu pięćdziesięciu metrów od linii, od jej linii brzegowej.
Jak poinformowała podczas konferencji prasowej Małgorzata Zych, przedstawicielka stowarzyszenia, przez ostatnie miesiące spotkała się z osobami, które opiniują raport o uwarunkowaniach środowiskowych dla tej budowy.
Przedstawiciele tych instytucji sami wyrażają zdziwienie, że władze miasta Tarnobrzega zdecydowały się na, na przyjęcie tak kontrowersyjnej lokalizacji dla tej instalacji termicznego przetwarzania odpadów. Rozmawialiśmy z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, z, z dyrektorem tej całej instytucji. Rozmawialiśmy również z Zarządem Wód Polskich w Krakowie. Tutaj wyrażano taką również opinię, że Państwowy Powiatowy Inspektorat Sanitarny no jakby zbyt pospiesz, pospieszył się z wydaniem tej decyzji, tej opinii, bo jak Państwo wiecie, do tej pory Państwowy Powiatowy Inspektorat Sanitarny oraz Marszałek Województwa wydał swoją opinię do, odnośnie tego raportu, który złożyła firma F C C. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska bardzo rzetelnie podchodzi do, do zbadania raportu i już w tej chwili wiemy, że termin wydania opinii przez tą instytucję został przedłużony do końca listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Zdaniem Małgorzaty Zych powstanie spalarni nie rozwiąże problemu gospodarowania odpadami.
Wiemy, już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą obowiązywały bardzo wysokie poziomy recyklingu, które nasz powiat, nasze miasto będzie musiało osiągnąć. To jest pięćdziesiąt pięć procent śmieci będzie musiała ulegać recyklingowi.
W związku z tym ilość śmieci spalanych w tej spalarni śmieci będzie pochodziła nie z Tarnobrzega. Ponad dziewięćdziesiąt sześć procent spalanych tam śmieci nie będzie z Tarnobrzega. Tak jak Państwo widzicie, to nie jest spalarnia, która ma powstać po to, aby rozwiązać jakieś problemy śmieciowe.
Zgodnie z zapowiedzią, dopóki nie zostaną wydane opinie wspomnianych wcześniej kluczowych dla inwestycji instytucji, stowarzyszenie będzie kontynuowało protest.
Musimy wszyscy jako mieszkańcy wyrazić stanowczy sprzeciw wobec budowy tej spalarni. Będziemy organizować w tym celu, wtedy kiedy będzie Rada Miasta Tarnobrzega podejmować decyzję w sprawie przejęcia działek, będziemy organizować pikietę. I już tutaj z tego miejsca zapraszam wszystkich mieszkańców Tarnobrzega, którzy są zatroskani o los swoich dzieci, o los swoich wnuków, o zdrowie, o, o nasze jezioro, o tereny rekreacyjne, o ludzi, którzy tam wypoczywają. Już z tego miejsca zapraszam na tę pikietę.
Członkowie stowarzyszenia cały czas będą zbierali jeszcze podpisy pod petycją. Każdy może to zrobić także w formie elektronicznej.